Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flash informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Przed nami ostatnia edycja Retrogiercowni, czyli komputerowej podróży w przeszłość. 29 sierpnia na katowickim rynku znów pojawią się stanowiska komputerowe, a wraz z nimi możliwość zagrania w gry, które czasy największej popularności miały 20, 30, a nawet 40 lat temu.
Mamy komputer klasy 286, mamy komputer klasy 486, mamy też i już nieco nowsze sprzęty, bo Pentium 4. I tutaj pokazaliśmy kawałek tak zwanego LAN party, czyli ileś komputerów połączonych w sieć. Można sobie po takim starożytnym, nazwijmy to LANie, podłączyć gry chociażby Unreal Tournament, czy też Quake 3 Arena, albo starą FIFA. No, tych pozycji tutaj jest znacznie, znacznie więcej. Serdecznie zapraszamy znowu w czwartek z retrogiercownią, rynek, Plac Kwiatowy, no i od 14 do wieczora oczywiście będziemy do Państwa dyspozycji.
Więcej informacji na temat retrogiercowni można znaleźć na facebookowym profilu Muzeum Historii Komputerów i Informatyki w Katowicach. Witaj szkoło na sportowo. To pożegnanie wakacji zorganizowane dla najmłodszych mieszkańców Katowic, w którego trakcie mogli sprawdzić swoje umiejętności podczas rywalizacji sportowych, a także nauczyć się wielu przydatnych rzeczy.
Dzieciaki się bawią, malują sobie buźki, różnego rodzaju gry i zabawy dla nich przygotowane. Natomiast w tle tradycyjnie bezpieczeństwo mieszkańców, pierwsza pomoc przedmedyczna i wszystko to, co jeśli chodzi o mieszkańców najważniejsze, czyli bezpieczeństwo. Natomiast urodziny miasta Katowice to hasło przewodnie naszej dzisiejszej inicjatywy Witaj szkoło na sportowo. Bawimy się jeszcze wakacyjnie, ale już informujemy o tym, co w Katowicach po wakacjach.
Informacje o wydarzeniach organizowanych zarówno dla najmłodszych, jak i dla starszych mieszkańców Katowic można znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta oraz w Centrum Informacji Turystycznej. W sobotę po raz pierwszy zorganizowano bieg dookoła Bogucic, którego trasa prowadziła osiedlami Kukuczki, Wajdy oraz Ścigały, a na sam koniec zawodnicy mijali Muzeum Śląskie, przebiegając pod wieżą szybu Warszawa.
Pierwszy bieg dookoła Bogucic. Będziemy tak naprawdę aranżować i tworzyć historię sportu tutaj właśnie w Bogucicach. Mam nadzieję, że ta pierwsza impreza zapoczątkuje kolejne, które odbędą się tutaj w następnych latach, bo mamy taki plan właśnie, żeby rozbudzić te Bogucice, pobudzić je do życia i tak naprawdę do aktywności sportowej.
Generalnie wydarzenie ma za zadanie integrację, aktywizację dzielnicy i trochę pokazanie, jakie fantastyczne zmiany zachodzą w dzielnicy Bogucice. Chcemy, żeby ludzie nie tylko z Bogucic, bo tutaj zapisane jest sporo osób spoza Bogucic, a także spoza Katowic, żeby dostrzegli, jak ta dzielnica się zmienia, jaka jest fajna.
Na każdego z uczestników biegu czekał pamiątkowy medal. Osobna nagroda przyznana została także najszybszym mieszkańcom Bogucic, zarówno w kategorii biegowej, jak i Nordic Walking.
Urząd Miasta Katowice po raz kolejny zorganizował grę miejską promującą budżet obywatelski. Niedaleko Placu Kwiatowego miał miejsce start zabawy, gdzie uczestnicy dostali mapy z zaznaczonymi punktami w mieście, do których musieli się udać, aby wykonać poszczególne zadania.
Właśnie wystartowała gra miejska Wkręć się w Kato, której celem jest promowanie głosowania w budżecie obywatelskim w Katowicach właśnie. Uczestników czekają oczywiście zadania związane z budżetem obywatelskim oraz tak, żeby troszkę ta gra miała lżejszy charakter, parę wyzwań o charakterze, no powiedzmy sportowym, takim aktywności, które też zintegrują nam drużyny. Gry miejskie są naprawdę coraz popularniejsze, co zresztą widać właśnie dzisiaj choćby. I ludzie no, z chęcią spędzają w ten sposób wolny czas, tak? Bo to jest naprawdę super, bo przenosimy to, co normalnie jest w komputerze, jak gra komputerowa, no w miasto i miasto staje się planszą do gry.
Wydarzenie było bezpłatne, natomiast jednym z warunków wzięcia udziału w zabawie było utworzenie grupy liczącej od 2 do 5 osób.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz komtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.